Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie w kolejnym odcinku. Tym razem, słuchajcie, odcinek z pola. Jestem dokładnie na guzikowym polu. Tutaj za mną jest rzymskie, ale słuchajcie, pierwszy wypad był w niedzielę. Pojechałem do Rafała. Tam pokopałem, więc materiał na początku wleci z tego pierwszego wypadu. No i później zobaczycie, co udało mi się, czym rzymskie pole, czym guzikowe pole przywitało Golden Mańka. Także ja jestem mega podekscytowany, bo nie spodziewałem się takiego rezultatu. Chyba się to pole za mną stęskniło. Dawno mnie tu nie było, więc słuchajcie, no kurde, były emocje, było super. Szkoda, że nie było goblina, miał na początku tu do mnie dojechać, no ale niestety siła wyższa, sprawy, jak to się mówi, ważne i ważniejsze. Więc dzisiaj byłem sam, ale było mi to chyba też potrzebne, żeby sobie tak połazić, odchamić się i poszukać. Słuchajcie, w tym odcinku również będzie konkurs. Dobrze Wam znany konkurs, czyli zgadnij ile. Ile to waży, a do wygrania będzie wykrywacz metali. Także serdecznie zapraszam. Oczywiście więcej szczegółów dowiecie się później. Oczywiście fundatorem tej nagrody jest sklep Odyńce.pl, do którego Was oczywiście serdecznie zapraszam. Standardowo pod każdym filmem znajdziecie link do sklepu. Przypominam, że na hasło MANIEK w sklepie Odyńce.pl macie darmową wysyłkę na terenie Polski, czyli taką zniżkę. Wpadajcie, zobaczcie sobie asortyment, wykrywacze, sprzęt do kamperów, wszystko tam znajdziecie. I wielkie podziękowania oczywiście dla Odyńców za nagrodę, którą będziecie mogli wygrać. Jest to wykrywacz, później się dowiecie, jaki to wykrywacz, wszystko Wam powiem w dalszej części materiału. No i co? Miłego oglądania, miłej zabawy. Trzymajcie się, widzimy się przy pierwszym dołku. W końcu na polach. Dawno nie byłem, a tam za tymi drzewami były pole, w którym padł mój rekord, jeśli chodzi o srebrne monety. Dzisiaj jestem z dwoma Rafałami i z Kubą, jesteśmy na polu. Pierwszy sygnał i od razu na dzień dobry monetka. Szału nie ma, jakiś wycieruch, ale trzeba pierwszą monetę z pola odnotować mimo wszystko. Także cieszę się, zobaczymy. Chłopaki mówią, że hamerki wychodziły tu na tym polu. No słuchajcie, no jak mogło nie wychodzić, jak tam za tymi krzakami wychodziło tyle srebra, że to masakra. Więc mam nadzieję, że i tu dziś coś posrebrzy. Jak nie mi, to może komuś. Postaram się wam to pokazać. A teraz co? Lecimy w końcu pola. Proszę bardzo. Jest druga monetka. Wykopałem dwa jeszcze denary myśliwego. Ale co tutaj mamy? To, co miśki kochają najbardziej, dawno nie było, patrzcie. Tutaj. Tutaj jesteś. Hamereczek. <laughs> Jest sreberko. Proszę, zobaczcie, jakiś Edziu chyba.
Zaraz go przeczyszczę. On tak delikatnie jest tylko w tym piaseczku upruszony, bo ziemia jest naprawdę boska do kopania. Trochę tam na początku było kamieni, ale tutaj sobie przetrę delikatnie go spodnie. No i mamy. Mamy hamereczka, proszę bardzo. Jest jakiś pewno Edwardzik. Penny. Chodź, gdzie ty tu chcesz do ziemi? No to zaczynamy tutaj krążyć. Tango Milonga. Zdjęcie i lecimy dalej. No i po raz kolejny aktualizacja. Tym razem miedziany hamerek. Jest to tak zwany trade token albo rose farthing. Tutaj za bardzo nie widzę. Cholerka, nie wiem, co tutaj jest. Widzicie? Na pewno jest to jakiś hamereczek malutki. Miedziany. Tak, jakiś trade tokenik. Chodź tutaj, kawałek blaszki. Nie wiem, przetrę to spodnie. Czy tam coś będzie lepiej widać? No, sami widzicie, to destrukt jakiś jest. No coś tam jest, no. Ale szału nie ma. Dobrze, że chociaż coś wychodzi. To jest najważniejsze. Trzecia moneta i od razu miedziany hamerek, więc ja tam się ogromnie cieszę. Szukam dalej. Pogoda dzisiaj, powiem wam tak, jest zimno. 4 stopnie. Ale słoneczko świeci i w tym słoneczku da się naprawdę fajnie chodzić. Ściernisko. Zobaczymy, ile tu będziemy chodzić. Może zmienimy później pole. Zobaczymy, jak co komu powychodzi, więc dobra, lecę do następnego dołka. Widzimy się później. Tym razem wyskakuje mi jakiś ciekawy obiekt. Jakiś artefakcik. Zobaczcie. Z jakimś krzyżem. Jednej strony tutaj jest gładkie. Nie ma nic. A z drugiej strony jakiś krzyż. Czy to była jakaś odznaka? Czy jakaś nabijka? Ciężko tu stwierdzić. Jak komuś coś przyjdzie do głowy, to dajcie znać. Kurczę. Fajne. Fajne, ale co to było? Nie wiem. Może ktoś coś mi tu podpowie, może Rafał. Zapytamy mądre głowy. Może coś ktoś widział podobnego, coś takiego. O, ale powiedziałem. <laughs> I kolejny jakiś artefakcik. Tym razem coś takiego. Obstawiam, że jest to kawałek klamry. Ale dość stary, ładnie spatynowanej. Tak mi się wydaje, że to jest klamra. Że ona tutaj miała to całe takie łóżko. Sami zobaczcie. No jest jakiś kawałeczek artefakta. Ale mówię, no jedyne co mi przychodzi do głowy to klamra. Pokręcę się tu, naprawdę się pokręcę, bo tu widać, że fajne sygnały są. Proszę bardzo, teraz takie połacie pól. Przepraszam za wietrzysko, bo jesteśmy na takiej górce. Zmieniliśmy pole. Tam wyszły jeszcze dwa hamerki. Kuba zgarnął hamerka. Rafał jeszcze zgarnął hamerka. A ja tym razem takiego oto tokena z takim krzyżem. Drugi sygnał na początku, pierwszy to był ołów. No i teraz też jest w zasadzie ołów, ale Takim krzyżem. Czyli mamy jakiegoś chyba średniowiecznego tokenika. Dobra, skupimy się, to dopiero początek. Tam stoi samochód. Stamtąd przelazłem całą tą górkę. Pustynia. Tam Kuba znalazł chyba hamerka. Ktoś tam jeszcze coś znalazł, no ale mi się nie udało. Dopiero tu zlazłem na dół i udało mi się znaleźć klamerkę. Dawno klamerki już z pola nie miałem. O, taka. Chodź tutaj do tatusia. No nie chcę te błoto robić. Poczekajcie, wyciągnę to. O, się tego piachu nażarłem. Taka oto klamereczka wyszła. A jak wyszła taka klamerka, więc tu się będę kręcił. Może coś jeszcze wpadnie, jakaś monetka. Bo tak to, no nic, pustynia. Tam się coś działo, bliżej tych chat. Tam wyskakiwał ołów. No i tam wychodziły te fanty. Ale no wiecie, duże pole, człowiek chce sprawdzić, co gdzie jest. I taki rekonesans. No dobra, tu się pokręcimy, później pójdę bliżej drogi. I udało się, udało się, zobaczcie. Tam jest klamerka. Tutaj kawałek brązidła. Guziczek. No i hamerek. Malusi, taki malusi, fajniutki hamereczek. Co to za hamerek? Nie wiem jeszcze. Ja wam tu zbliżę, może coś będzie więcej widać. O. Ale dajcie go przemyjemy. To będziemy wiedzieć, co to za hamerek. Jakiś taki dziwny. Dajcie chwilkę. No to ja już wiem, co to jest. Już się przyjrzałem. Tutaj wam pokażę. O tak. Słuchajcie, mamy tutaj do czynienia z włoskim Soldino, czyli włoski hammer. Tutaj widać jakąś postać klęczącą. A z tej strony nie pamiętam. Tu może być... Tu trzeba będzie to przeczyścić i wtedy będziemy widzieć. O, tutaj chyba jest Jezus. Tak, dobra. Postać Chrystusa stojącego. Tak on tu się chyba prezentuje. O, jak tak się przyjrzycie, to powinna tu być postać Chrystusa. Włoskie Soldino. Brawo. Kolejny już chyba trzeci mój w karierze. No nic, skupię się tu chwilę. Cały czas się tutaj kręcę. No i teraz coś fajnego. Patrzcie. Jaka piękna nabijka. Musiała być pozłacana. Cała tutaj ze szpilą. Zobaczcie, jakie śliczne to jest. Przepiękna. Kurczę, tam widać jeszcze złocenia. Czekajcie, przemyję to. Będziemy widzieć to, jak będzie przemyte. Patrzcie. Jakie piękności. Pozłacana nabijka.
No super to wygląda, naprawdę mega, zobaczcie. Kurczę, dobra. Wrzucam to tutaj do mojej moneciarki. Już moneciarka się zapełniła trochę fantami. Dawno nie była używana. Dobra, szukam tu jeszcze. Jaskółki, czy to sokoły maltańskie latają nisko, zaczęło padać. Ale teraz zaczęły wychodzić fanty i kurde, pogoda się zaczyna rypać. No, słuchajcie, kolejny, przepraszam, no kolejny w zasadzie, bo Rafał jednego wykopał, czyli z tego pola drugi Norberg żeton. Ale zobaczcie, jaki ten jest, a jakiego widzieliście w poprzednim odcinku z Tamizy. No temu, no, czas już zrobił swoje. Na Tamizie się zachował jak nowy. Ale jest żetonik, czyli kolejny miedziany hamereczek. Zabieramy. Jest kolejna, ta sama miejscówka, cały czas tu krążę. No i wyskakuje teraz ołowiany. I tutaj zasięgnąłem mądrej głowy Rafała. Boy Bishop Token. Muszę o tym poczytać. No, mój stan jest oczywiście opłakany. Rafał ma też ładnego takiego, dzisiaj wykopał. Słuchajcie, podobno jakiś biskup rozdawał to dzieciom takie tokeny, żeby mogły sobie u lokalsów kupić coś. Ale muszę o tym poczytać. Zobaczymy, o co tutaj chodzi z tym Boy Bishop Token. Jak będę coś wiedział, to może na podsumowaniu wam więcej powiem. Ale ja do takich opowieści to wiecie. Krótka pamięć. <laughs> Dobra, jest kolejny fajny artefakcik, zabieramy. Razem mamy kolejny artefakt. Kawałek blaszki na początku oczywiście. Myślałem, że to kawałek blaszki. Ale ja sobie taki kawałek blaszki przecieram. No i mam wrażenie, że to kiedyś była jakaś brosza. Tylko ciekawy jestem, jak stara. Widać jakieś zdobienia. Przemyję to i pokażę wam na podsumowaniu. Może uda się tu jakieś detale z tego uzyskać. No, ale jest kawałeczek jakiejś ozdóbki. Kurczę, piękny teren, naprawdę. Sporo tego wszystkiego tu jest. Przeniosłem się stamtąd w zasadzie. Tutaj idę sobie poszukać nowej miejscówy. Może tutaj się pokręcę, jak to wyszło, to może będzie czegoś fajniejszego więcej. Waga gotowa, więc za chwileczkę zaczniemy konkurs Zgadnij, ile to waży. Na samym początku powiem tyle, że konkurs będzie dla osób, które subskrybują ten kanał, więc nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, aby wziąć udział w konkursie. A do wygrania będzie wykrywacz. Tutaj widzicie teraz planszę z wykrywaczem metali, który ufundował oczywiście sklep Odyńce.pl. Mamy tutaj bardzo fajny wykrywacz. Jeśli komuś się nie uda wygrać, zawsze może sobie taki wykrywacz na początek kupić. Link do sklepu znajduje się poniżej. Przypominam, że na hasło MANIEK macie darmową wysyłkę na terenie Polski. Serdecznie zapraszam. No i co? Kochani, fajny wykrywacz. Waszym zadaniem jest podać łączną wagę tego wszystkiego, co udało mi się zebrać. Jeden numer po przecinku, podajemy wagę. Tutaj mamy całe wiadro ołowiu, tutaj dodatkowo jest jeszcze ołów. Ja to sobie wszystko za chwileczkę zważę, żeby też wiedzieć, będę miał zdjęcia, żeby to razem z wiadrami, tak jak tutaj stoi, będę to ważył. I kto będzie najbliżej prawidłowej odpowiedzi jako pierwszy, wygrywa wykrywacz. Wyniki oczywiście podam W następnym odcinku, więc warto śledzić, subskrybować, mieć kliknięty ten dzwonek, żeby Was nie ominęło, bo myślę, że nagroda zacna, więc no tyle z mojej strony, kochani. Pamiętajcie, podajemy łączną wagę tego wszystkiego, co tutaj widzicie na załączonym obrazku i kto będzie najbliżej, wygrywa wykrywacz. Dobra, a teraz przenosimy się już na pole. Poznajecie tereny? W końcu dotarłem na guzikowe pole. Będzie dzisiaj guzikowe pole, później może tam pójdę. Pójdę oczywiście na rzymskie pole. Pochodzę sobie, zrobię taki dzisiaj rekonesans. Co wyjdzie, to zobaczycie to w dalszej części materiału. Ja już rozkładam wykrywacz i lecę w teren. Ładnie to wszystko wygląda. Standardowo farmer tutaj nic nie zrobił od skoszenia. Także myślę, że dopiero pola będą robione gdzieś w marcu. On tam, wiecie, według kalendarza Majów działa. Dobra, widzimy się przy pierwszym dołku z guzikowego pola. Słuchajcie, <laughs> guzikowe pole. Nie oszukuję. Używam dzisiaj Deusa dwójki z nową cewką. Nowa cewka, nowy program. Używam tego programu Legacy. Dobrze mówię, ten Legacy. I powiem Wam tak. Na jedynce wchodziłem na te pole i od razu wiedziałem, że mam guzika do czynienia. Ale może i to był błąd, bo teraz też myślałem, że mam guzik, bo już wykopałem, no nie oszukujmy się, wszystkie sygnały dzisiaj kopię. Mam taki plan, jestem wypuszczony. No i co, wykopałem już 4-5 guzików. Sygnał 73, 76, 80, tak te guziki biją, biją przepięknie. Ale słuchajcie, mówię sobie, kolejny guzik kopnę. Pierwsza moneta i jest hammer. I jest, kochani, hammer. Co to za hammer? Nie wiem, dajcie chwilę, przemyję go i zaraz wam go pokażę. Ta przemyta i tutaj, słuchajcie, mamy do czynienia z short crossem. Short cross. Proszę, zobaczcie, jaki piękny. Tył ładnie widać. Przód, no niestety trochę mordy mu tam nie widać. Ale może jak się go delikatnie w domu doczyści. Nie, no widać, to jest Henryk. Heniu, Heniu, Heniu albo jakiś John. Także stara moneta, 1200-1300 rok. Jak go tutaj się uda ustalić, co to dokładnie jest. Widać te jego takie loczki, łóżka. Proszę, taka mordka trochę jak małpeczka. No ale jest chami, jest dobrze. Pokręcę się tu. Jest kolejna moneta. Słuchajcie, na wierzchu, wyorana w tej trawie. Proszę, tak se leżało. Tak se leżała. Duża moneta, a zarazem to chyba nawet nie jest moneta, tylko jakiś token. Ale jaki wielki. Kurczę. No, jestem w szoku. Kolejny Norurberg żeton, ale wielki, wielki, naprawdę wielki. Dajcie mi chwilę, przetrę go. Czekajcie, przemyję i wam pokażę. Tak będzie najbezpieczniej. Tak on wygląda.
Prawdopodobnie jakiś francuski token, znaczy ten Norumbeg żeton, jakieś tam lilie widoczne są. Także zobaczcie, kawał monety leży sobie na wierzchu, wypukany. Wypukany, Boże, Mariusz, ty nie jesteś na Tamizie. Wyorany. Wyorany. <laughs> Norumbeg żeton, kolejny. Druga moneta i od razu taki tokenik. Dziękuję ci, guzikowe pole. Dobra, lecę, szukam, jestem już podjarany. To jest niewiarygodne jeszcze. Ty się tu taka babo na wozie uchowałaś. W tym miejscu, gdzie żeśmy chodzili, kurde, setki razy. Ale widzicie, no tak jak mówię, pole gdzieś tam obracane co jakiś czas potrafi zaskoczyć. 1887. Half penny, half penny. Trzecia dzisiaj moneta. I tu zobaczcie jeszcze Wiktorię, jak ona się ładnie prezentuje. W pięknej patynie, taka poważna. No piękna monetka, trzecia już dzisiaj. <laughs> Muszę później policzyć statystycznie, co ile guzików wychodzi konkretna znajda. Zbieram dzisiaj wszystko. Mam siłę, będę targał. Mam nadzieję, że to nie będzie tak jak zawsze jest, że ładnie żarło, żarło i później zdechło i nic nie będzie wychodziło. Więc trzymajcie kciuki, aby tak dalej. Już myślałem, że będzie <laughs> sreberko, bo się tak rant, słuchajcie, rant się tak ładnie zaświecił. A tutaj takie coś, od zegarka chyba, albo jakiejś zabawki. Takie kółeczko wpada. Piękny sygnał, biło na 86, podobnie jak baba na wozie. Ale to tylko kółeczko. Szukam dalej. Kolejny artefakcik. Zobaczcie. Malusia klamereczka. I to jeszcze ze szpilką. Piękna, piękna, piękna. Ta ceweczka mi się podoba. Z tym programem robi tu cuda. A pole, mówię wam, ta górka w szczególności, tu wyszło tyle klamerek, że masakra. Tu musiało coś stać, jakaś, kurde, nie wiem, stodoła czy coś w tym stylu, może jakaś karczma, fajnie by było. Dobra, lecę, morda mi się cieszy niesamowicie. Tym razem z dołeczka wpada artefakt. Ale jaki piękny musiał być. Słuchajcie, widzicie to? Było pozłacane. Kolejny watch winder, kluczyk do nakręcania zegarka. Tym razem taki. Zawsze są z tymi dziurkami. Widzieliście ostatnio na Tamizie, jaki wytargałem. A teraz z pola się udało znaleźć. I to naprawdę piękny. Jeszcze takiego typu watchwindera, czyli tego kluczyka nie mam. Także no fajnie, cały czas coś daje. Guzik za guzikiem. No i lecimy dalej. Patrzcie teraz na to. Widzicie? Tędy sobie jeździł ciągnik, kombajn, czy jakiś inny sprzęt rolniczy.
No i patrzcie, po czym sobie jeździł. Słuchajcie. Jeździł sobie po monecie. Kurde. Na wierzchu wypukana. I to jakiegoś mamy George'a. George'a drugiego. Baba na wozie. Tak, to jakaś Brytania jest. Ale widzicie, jeszcze się tu odcisnęło. Leżało sobie na wierzchu. Piękna monetka z 1800 chyba tam jest. Dobrze widzę? Przybliżmy to. A nie, to myślałem, że to data jest. Kurde, coś dziwnie ta moneta wygląda. A nie, tu jest chyba baba na wozie. Dobra, dajcie chwilę, przemyję ją. Tak jak mówiłem, Brytania, tutaj daty niestety nie widzę. A jego facjata się ukazała ładniejsza. Dobra, szukam sobie. No i tym razem mamy do czynienia z ołowianym tokenem, który sobie tutaj leżał trochę czasu. Tu też wychodziły te ołowiane tokeny. Patrzcie, jaki ładny. Zdobiony. Tutaj to błotko odchodzi. Druga strona niestety bez niczego. Tylko mamy z jednej strony jakieś gryzmoły. Także jest ołowiany tokenik. Piękny. Dobra, zabieram. No i w końcu powiem wam, że może tak zróbmy. Tam jest guzikowe pole. Stamtąd przelazłem, tam, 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 zrobiłem taki rekonesans. No nic szczególnego nie wykopałem, co bym mógł wam pokazać. W końcu wpadam na kukurydzę. Mówię, pokręcę się tu jak kukurydza, to głęboko orane. No i wyorane. Zobaczcie. Jest kolejne dzisiaj sreberko. I tutaj mamy do czynienia z szylingiem. Srebrny szyling. Wiktorii. Może to jest z tej sakiewki. Tutaj wychodziły trzy pensówki. Pamiętacie? Dwa razy udało mi się tu znaleźć. W tym miejscu dwa razy udało mi się znaleźć trzy, nie, przepraszam, cztery pensy z tego samego rocznika. Tam był chyba 1824. Tutaj daty nie widzę, zaraz przetrę. No i co? Nie, tu chyba coś tak przebija na jakiś tam 40, nie wiem. Ale jest 100% sreberko, 1800 któryś tam, 42 może. I mamy Wiktorię. Wiktoria, Wiktoria. Dziękuję Ci serdecznie, Wiktoria. Drugie sreberko. Ło, kurde. Ogólnie idę teraz na miejsce, gdzie znalazłem Celta. I powiem Wam szczerze, chyba ten wzór na tokenach mnie prześladuje. Pamiętacie taki wzór podobny na Tamizie, co znalazłem? Przepotężny, głęboki sygnał.
No i znajdujemy tokena, kolejnego ołowianego tokena. Tu już też żeśmy z Goblinkiem kilka takich fajnych tokenów wykopali, ale ten taki masywny. No i ten wzór, <laughs> ten wzór tamizowy, no prześladuje mnie coś ten wzór. Dobrze, no szukam. Później będę szedł jakiegoś Rzymka sobie wykopać, może się uda coś. Na razie zrobię miejsce tam, gdzie wyszedł celt, pokrążę. Była tu głęboka orka, tak jak mówię, jest kukurydza, była posiana, więc musieli głęboko zaorać. Pójdę tam, poszukam. Może akurat jakiś jeszcze braciszek albo siostrzyczka leży. No i dobrze, zaczynamy podsumowanie. Niestety dzisiaj ołowiu i kolorku nie będzie. Powiem tylko tyle dla ciekawych. Udało mi się na tym zarobić około 700 zł, także zamieniliśmy złom na prawdziwą gotówkę. 700 zł, uważam, że to naprawdę dobry wynik. Mieć, a nie mieć. No, wiecie sami. Dobrze, podsumowanie pierwszego wypadu u Rafałów. Tutaj taka brosza bardzo mi przypomina, nie wiem czemu, jakąś anglosaksońską broszę. No niestety nie jestem w stanie tu nic ustalić, odczytać. Kawałek blaszki. Tutaj myślę, że to klamra przypomina klamrę rzymską, ale zobaczymy, może gdzieś tam jeszcze więcej będę miał detali. Do tego, tak jak widzieliście, Norurberg żeton. Tutaj tego tokena jeszcze nie miałem możliwości sprawdzenia, ale jakby się komuś chciało, trade token, taki oset tutaj widnieje. Myślałem na początku, że nic się nie uda ustalić, ale myślę, że po tym oset uda się komuś namierzyć. Do tego te krzyż, który widzieliście, tą monetkę, przepiękna, oczywiście przepiękna nabijka pozłacana plus klamerka, ołowiany token, Bishop token, no i dwa hamerki. Tutaj mamy do czynienia z Edwardem, no i mamy Soldino. Także dwa hamerki z pierwszego wypadu. Na drugi wypad, guzikowe pole. Oczywiście nie zabrakło guzików, sami tutaj widzicie kubkę guziczków. Tutaj przeszedłem przez jeden tylko taki kawałek, gdzie te guziki najbardziej wyskakiwały i w sumie 40 sygnałów. 40 sygnałów guzikowych. Do tego oczywiście to udało mi się jeszcze wykrzesać. Mamy tutaj Henry'ego Shortcrossa, do tego jednego szylinga z 1846, Watchwindera, pięknego kolejnego Norberg żetona, raz, dwa, trzy, cztery baby na wozie, dwa ołowiane tokeny, klamerkę i jakąś tam jeszcze miedzianą nabijkę, kochani. Tak to się wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do zabawy. Zgadnij, ile to waży. Przypominam, że jeden komentarz na jedną osobę, więc tutaj dla tych, którzy chcieliby być nadgorliwi, od razu mówię, że będę usuwał komentarze i osoby, które będą pisały dużo tych komentarzy. Także bawimy się. Mam nadzieję, że konkurs Wam się podoba. Nagroda również ufundowana przez Odyńców. Jest to wykrywacz, tam widzieliście zdjęcie. Więc tyle z mojej strony. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie w postaci subskrypcji, komentarza i łapki dla lepszego zasięgu. Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hejka!